Dziewczyny z Dubaju! Zapraszamy na Zapraszamy scenę... Na scenę. Dobry wieczór Państwu. Byłam dzisiaj 12 godzin na planie wstałam o piątej rano. Chciałam być bardzo do wcipa, Nikt mnie tutaj nie zapowiedział. Ale, ale nie wiem, czy mi się to uda, ale chciałam Wam powiedzieć, że e, o kobietach się zawsze mówiło, żeby niech robią filmy, ale takie małe, skromne, na dwóch aktorów, e, festiwalowe kino. E, tymczasem się okazuje, że mamy szansę jednak zdobyć box też i zrobić wysokie budżety. I dlatego chciałam powiedzieć, że kobiety potrafią i kobiety potrafią być solidarne. Dlatego zaprosiłam też tutaj Dodę, która jest moją producentką i z którą razem stworzyliśmy ten film. Przede wszystkim dziękujemy bardzo Państwu, bo bez Was nie będziemy mogli robić dalej filmów. Się wzruszyłam, kurde, Będę jest, <laughs> Dziękuję to. kochani, bardzo. Y, mogę coś powiedzieć, czy nie? Może nie, no dobrze, to dziękuję. Nie, dobrze. Czy, czy, czy nie? Dziewczyny, zostawiłyście trochę drogocennej biżuterii. Sprawdzimy zaraz, co jest w środku. E, gratulacje. Oczywiście, dla całej gratulacje ekipy. ogromne. Czekamy na więcej. Mhm.